Czytanie raportów od agencji Performance dla wielu osób jest jedną z nielicznych form komunikacji z agencją. Nieważne, czy taki raport jest tworzony automatycznie, czy ręcznie, z jednej strony używamy go do oceny pracy agencji, ale z drugiej, zwłaszcza w połączeniu z danymi z innych miejsc, jak na przykład raporty sprzedażowe, te wszystkie dane pomagają nam po pierwsze orientować się, co się obecnie dzieje na rynku, jak idzie nam walka z konkurencją, a w przyszłości pomogą nam planować kolejne kroki. Więc dzisiaj więcej o raportach, ale od strony praktycznej, oglądając raporty kilku przykładowych klientów z różnych branż. Jedziemy. Cześć, z tej strony Erwin Wilczynski, Marketing Prophet z Result Media. Jeśli interesują Cię newsy ze świata reklamy i marketingu, ewentualnie ciekawe rozmowy z ekspertami i praktykami, rozważ subskrypcję naszego kanału. Zapraszamy także do lajkowania i komentowania, a teraz wracamy do tematu raportów. I najpierw krok w tył, absolutne podstawy, po co w zasadzie są nam potrzebne te raporty? Po pierwsze i najważniejsze, raport jest dla Ciebie i dla Twojego biznesu, a jego nadrzędnym celem jest określanie tego, czy kampanie reklamowe pomagają Twojemu biznesowi spełniać wyznaczone cele. Ja wiem, to straszny banał, ale zanim zaczniemy się reklamować, zanim zaczniemy wydawać kasę na zakup mediów, musimy dokładnie wiedzieć, po co kupujemy te media, po co się tam pokazujemy. Inne cele będzie miała kampania wizerunkowa, inne cele będzie miała kampania sprzedażowa, jeszcze inne będzie miała kampania realizująca gromadzenie leadów. Aczkolwiek wszystkie da się je policzyć i wszystkie trzeba liczyć zgodnie z ich przeznaczeniem. Po drugie, raport ma służyć ocenie pracy agencji reklamowej. Ok, w pierwszym miesiącu nie masz go z czym porównać, ale już w drugim miesiącu zawsze możesz go porównać z poprzednim raportem i widzieć, czy następuje progres w określonych miejscach. Zwykle w pierwszych miesiącach współpracy zmiany potrafią być dynamiczne, ponieważ agencja się uczy naszej specyfiki, nowo skonfigurowane konta uczą się naszej specyfiki. Po jakimś czasie te zmiany przestają być tak widowiskowe. Owszem, one nadal nastąpią, ale dopiero analizując wiele czynników wiemy, czy jest to sezonowość działania konkurencji, czy może jednak błąd po naszej stronie. Jeżeli nie wyznaczysz jasnych celów agencji, to w raportach bardzo szybko agencja sama sobie zacznie wystawiać laurki, niekoniecznie dobre dla Twojego biznesu i dla Twoich celów. Znane przykłady to dynamiczne wzrosty C T R-ów, a także zwiększanie widzialności kampanii sprzedażowych. Po trzecie, raporty to wiedza zdobywana w świecie rzeczywistym na podstawie wydawania Twojego prawdziwego budżetu. Więc jest to bardzo droga i bardzo cenna wiedza. Ale gromadząc te raporty miesiąc po miesiącu, rok po roku, gromadzisz coraz więcej wiedzy na temat swojej branży, otoczenia konkurencyjnego, rynku. Dzięki temu możesz sprawniej podejmować decyzje i dokładniej przewidywać przyszłość. Forma raportowania. I tutaj jest różnie. Kiedyś wysyłało się tabelki w Excelu albo prezentacje. Obecnie najczęściej dostaniesz coś wystawionego w jakimś narzędziu w stylu Google Data Studio, obecnie już Looker Studio, gdzie agencja przygotuje raport dostosowany do Twoich potrzeb. Największe zalety takiego rozwiązania to łączenie danych z różnych miejsc, jak na przykład z Google Ads i z Google Analytics, a po drugie dostęp do danych z jednej strony prawie że w czasie rzeczywistym, a z drugiej strony zagregowanych danych historycznych. Co jest w typowym raporcie? Przede wszystkim mnóstwo skrótów, które musisz poznać. Będzie C P C, C P M, C P A, P P C, C R, C T R i wiele innych. Zrobiliśmy już filmik na ten temat, więc nie będziemy się powtarzać. Będzie podlinkowany gdzieś tutaj na ekranie, a także w opisie pod filmikiem. Najbardziej istotne z punktu widzenia kampanii sprzedażowej będą dla Ciebie dwa wskaźniki. Jeden, który możesz dostać w raporcie marketingowym, czyli R O A S, i drugi, który prawdopodobnie musisz sobie wyliczyć samodzielnie, czyli R O I. R O A S, czyli Return on Advertising Spend, zwrot z wydatków reklamowych, to coś, co samodzielnie może Ci wyliczyć zarówno agencja marketingowa, jak i Ty. Wzór na R O A S jest bardzo prosty i dla kampanii będzie wyglądał tak, że całkowity dochód z reklam dzielimy przez wydatki na reklamę. R O A S najczęściej wliczamy jako procent, więc wynik poprzedniego dzielenia obecnie mnożymy razy sto. Niestety bez marży ciągle nie wiemy, czy ta kampania była skuteczna, czy nie i czy taki R O A S jest dla Ciebie wystarczający. Żeby to wiedzieć, musimy policzyć R O I, czyli Return on Investment, czyli zwrot z inwestycji. Nie zawsze jest w stanie policzyć to za Ciebie agencja. Często nawet nie będzie, ponieważ nie zna twojej marży, żeby móc to zrobić, więc finalnie R O I musisz policzyć samodzielnie. Wniosek z tego jest taki, że R O A S powinien być obliczany, mierzony dla poszczególnych kampanii, dla poszczególnych grup produktowych, czy nawet pojedynczych produktów, ponieważ dopiero znając R O A S i znając marżę, możesz wyliczyć swój prawdziwy R O I. Ok, ale wróćmy do meritum, czyli do raportów i zobaczmy, jak mogą wyglądać w rzeczywistym świecie. Zaczynamy od templatki, a właściwie od raportu przykładowego dostępnego w Looker Studio, czyli dawniej w Google Data Studio. Bardzo fajna templatka, na pierwszy rzut oka troszkę chaotyczna, aczkolwiek pozwala nam określić bardzo wiele rzeczy, bardzo wiele wskaźników i kiedy już umiesz z niej korzystać, na pierwszy rzut oka widzisz, czy wszystko jest ok. Sam korzystałem z niej wielokrotnie, ale przejdźmy ją teraz krok po kroku. Więc od lewej. Najpierw mamy kliknięcia i C T R naszych reklam. W skrócie pokazuje nam to, czy ktokolwiek wchodzi w interakcję z naszymi reklamami, czy są po prostu nudne i niezauważalne. Kliki, które już nam wejdą, mierzone są w środkowym bloku. Dzięki temu wiemy, jak ściągnięty na stronę użytkownik się zachowuje i co najważniejsze, jaki jest poziom konwersji. W skrócie, tutaj dostajemy informację, czy użytkownik otrzymał to, co było mu obiecane w reklamie. Jeśli wskaźniki są kiepskie, to może to znaczyć, że na przykład coś jest nie tak z naszą stroną albo z naszym produktem. Z drugiej strony może warto przyjrzeć się reklamie, czy reklamujemy na pewno to, co chcemy, czy może coś zupełnie innego. Ostatnia tabelka jest o tym, ile ta zabawa nas kosztuje. Mimo iż widzimy średnie C P C czy średni C P M, to jednak mając pozostałe dane, na przykład biorąc pod uwagę całkowity koszt i liczbę konwersji, możemy wyliczyć sobie koszt konwersji i tym podobne. Pamiętajmy, że to, co widzimy dla zagregowanych wszystkich kampanii, możemy zobaczyć dla każdej poszczególnej kampanii i wtedy taka analiza i kopanie w danych ma jeszcze większy sens. To była templatka, każdy może ją sobie zobaczyć, zaglądając do Looker Studio, aczkolwiek jest to działająca templatka, używa jej całkiem sporo osób i możemy ją polecić. Natomiast, jak zaraz zobaczymy, w świecie rzeczywistym wystarczą o wiele prostsze templatki i o wiele prostsze wskaźniki. Wszystko zależy od tego, co chcemy odczytać, czego chcemy poszukać. Przechodzimy do branży usług medycznych. Jak widać, jest o wiele prościej. Tutaj mamy taką sytuację, że po zimnym wrześniu mamy ciepły październik i wiele wskaźników zaczyna wyglądać mniej korzystnie niż na przykład rok wcześniej albo miesiąc wcześniej. Poza danymi dotyczącymi kampanii jak C T R czy budżety, najważniejsze dla ostatecznej analizy i dopasowania do strategii są konwersje, które w przypadku tej kampanii mają kilka K P I-ów. Poniżej tego w raporcie jest rozbicie tego wszystkiego na poszczególne linie, na poszczególne kampanie, dodatkowa ocena różnych form reklamowych występujących, aczkolwiek niestety nie możemy tego pokazać w tym materiale. Po takim raporcie możesz sobie pomyśleć, dobra, jeśli produkt jest relatywnie tani jak wizyta u lekarza, no to może nie trzeba tak analizować różnych danych. Zmieniamy zatem branżę. Przechodzimy na rynek, gdzie jedna transakcja to może być kilkaset tysięcy, albo nawet i grubo ponad milion złotych, albo nawet i kilka milionów, czyli do deweloperki. Pomimo sytuacji rynkowej i coraz bardziej zaciętej walki, tutaj jest nawet mniej wskaźników niż poprzednio. W takim wypadku wyświetlenia i kliki pokazują nam realia rynku, ale sprzedażowo to konwersje i ich koszty są tu kluczową informacją. Dodatkowo widzimy, że w przypadku tym kanały jasno pokazują, że obecnie search nie ma sobie równych. Deweloperka i usługi medyczne to może nie są najczęściej reklamowane rzeczy w internecie. Przejdźmy do czegoś bardzo popularnego, czyli wchodzimy na podwórko e-commerce'owe sprzedaży prawdziwych produktów pakowanych w paczki i wysyłanych. I tutaj mamy do czynienia z o wiele prostszym, dobra, tak naprawdę trudniejszym, ale z o wiele prostszym raportowaniem, ponieważ finalnie dla nas liczy się sprzedaż. Więc są koszty kampanii, mamy koszt C P C, ale idziemy od razu na koniec. Mając koszt mediów, liczbę transakcji, przychód z tych transakcji i R O A S, z punktu widzenia danych jesteśmy w domu. Biorąc pod uwagę, że te dane mamy dostępne do każdej linii kampanii, te dane są kluczowe, jeśli chodzi o optymalizację sprzedaży poszczególnych kategorii w naszym sklepie. Reasumując, aby wyciągać wnioski z raportów reklamowych, wcale nie musisz mieć zaawansowanej wiedzy o marketingu. Wystarczy, że wiesz, które wskaźniki są dla ciebie istotne i jak przekładają się na twój biznes. Ale jeśli posiadasz zaawansowaną wiedzę marketingową, jesteś prawdziwym marketerem z krwi i kości, znasz te wszystkie skróty, wiesz, jak wyglądają prawidłowe relacje między nimi i zaglądasz do raportów nie raz w miesiącu na podsumowanie, tylko kilka razy w tygodniu, to o wiele szybciej możesz wyłapać różne dziwne rzeczy, różne sytuacje rynkowe i zmienić strategię, aby na koniec miesiąca mieć lepsze wyniki. Czy zrobisz to samodzielnie, czy z agencją? Wybór należy do ciebie, jednak lepiej wiedzieć i lepiej czytać te raporty na bieżąco. Super efektywny marketing to także studio produkcji materiałów wideo i podcastów dla biznesu, więc jeśli nasza jakość, to jak to wszystko wygląda, ci odpowiada i potrzebujesz stworzyć tego typu materiał, napisz do nas. Myślę, że się dogadamy. Ok, jeszcze raz dzięki za twój czas i do zobaczenia wkrótce.